Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kolejny unboxing, kolejna paczuszka i jest to znowu kierownica marki PXN, ale tym razem będzie to inny model, jest to V99 Force Feedback Racing Wheel. Znowu mam mój nieoceniony nożyk, dzięki któremu bez kłopotu przetnę sobie, o, tutaj kawałeczek tej taśmy klejącej. No i zapraszam was na odcinek, w którym otworzymy sobie paczuszkę, sprawdzimy, jak ona wygląda, no i przede wszystkim podłączymy sobie tę oto kierownicę do komputera i sprawdzimy, jak ona działa. Dobra, może ten nożyk już nie będzie potrzebny, przynajmniej na razie. Ja wiem, że tu jest etykieta kurierska, ale nie szukajcie danych, bo wszystkie dane zostały już z tej etykiety usunięte, więc nie musicie marnować swojego czasu. Natomiast tutaj zobaczcie, jak to wygląda, co dzisiaj będę wam pokazywał. W ogóle mam wrażenie, że to pudełko jest troszkę mniejsze od tej kierownicy, którą pokazywałem wam wczoraj, natomiast mam wrażenie, że jest to pudełko odrobinę bardziej ciężkie. Natomiast jest to kierownica na PC, na PS4, na Xbox One i na Xbox Series, więc tutaj nie mamy PS3, natomiast jest to kierownica, która ma być taka wyścigowa z funkcją force feedback. Chodzi o to, że ona wtedy będzie wam po prostu odbijać tak siłowo, będzie dodatkowo jeszcze, na przykład jak będziecie jechać w ostrym zakręcie, no to wtedy ta kierownica będzie stawiać dużo większy opór, więc jest to bardzo realistyczna funkcja. Cały zestaw ma składać się oczywiście z kierownicy, a także drążka zmiany biegów. On będzie troszkę inny niż to, co wam pokazałem przecież wczoraj. I także dostaniemy pedały 3 sztuki. To znaczy w sensie jedna konsola, tylko że są 3 pedały. Tu widzicie, o co chodzi. No dobrze, więc trzeba w takim razie otworzyć to pudełeczko. Jest ono duże i ciężkie i widzę, że bardzo dobrze sklejone. No to w takim razie jednak nożyk się jeszcze przyda. Musimy delikatnie tutaj poprzecinać taśmę klejącą, która jest o tutaj, o może tu jeszcze, chociaż ta taśma to się tu akurat troszkę rozwaliła, ale tylko troszkę. Tu muszę przeciąć. Kurczę, najgorsze jest to, że wiecie co? Mi to mikrofon zasłania, bo wy to widzicie z kamery, która jest tu. Mogę wam pomachać nawet. Natomiast ja to widzę w troszkę innej perspektywy, bo stoję tak minimalnie z boku, bo niestety, ale mój pokój zbyt duży nie jest. To znaczy ja za sobą mam tutaj już zaraz ścianę. No a teraz idziemy, o, jeszcze jedna. I tutaj z drugiej strony będzie to samo. Oj, chyba zahaczyłem o kamerę, trudno. No, jeszcze tutaj trzeba będzie to przeciąć. Proszę bardzo, ładnie. Otwieramy pudełeczko, słuchajcie, tak jak to robiliśmy ostatnio. Otwieramy pudełeczko, zaglądamy do środka. No ja już widzę, że pudełko trzeba będzie troszkę odwrócić. O, ustawię sobie troszkę inaczej, żebyście lepiej to wszystko widzieli. Teraz otwieramy, no i co? Zaczynamy od takiej szachownicy, ale nie będziemy grali w szachy. Jak się to otwiera? Kurde, to z tej strony się otwiera, tu jest... Nie, to idzie w moją stronę, a to tego się nie spodziewałem. Czyli znowu tak jak w przypadku pierwszej kierownicy, wy teraz nic nie widzicie, więc pozwólcie, że ja to pudełeczko dla was troszkę inaczej ustawię. No, teraz będzie lepiej. Zobaczmy. Mamy najpierw taką książeczkę. W sumie fajnie, bo od razu będziemy wiedzieć, jak to wszystko podłączyć. Instrukcja jest Po chińsku, tak? Jest po chińsku, czy tam jakiemuś wschodniemu. Ja nie za bardzo rozumiem te wszystkie szlaczki, ale okej. Jest instrukcja po chińsku, oczywiście jest też instrukcja w językach już naszych tutaj, czyli na przykład po angielsku, także każdy z Was będzie wiedział, jak to wygląda. Mamy instrukcję też po niemiecku, po jakiemu jeszcze jest po francusku, aż sprawdzę po hiszpańsku, będzie instrukcja po polsku czy nie? Jestem ciekawy. Holenderski, w sensie niderlandzki, chyba mamy włoski, czy nie? Nawet nie wiem w sumie, co tu jeszcze jest, ale polskiego nie ma. W każdym razie jest język, a nie, słuchajcie, jest polski, tylko na samym końcu. Już straciłem nadzieję, ale ja wam to pokażę. Tak, mamy instrukcję po polsku. W sumie bardzo, bardzo dobrze. Podoba mi się to, więc mamy dokładną instrukcję po polsku, jak to należy podłączyć. Ja sobie oczywiście podłączę tę kierownicę do komputera nieco później, a teraz idziemy w takim razie wyjąć to wszystko, bo tutaj, jak widzicie, pudełko wygląda zupełnie inaczej niż kierownica, którą pokazywałem wam wczoraj. Teraz wyjmuję sobie cały ten karton. Właśnie, to jest takie coś, że tu się wyjmuje cały karton, bo ta kierownica, no niby tutaj już jest, ale tu już jej nie ma. Widzicie, o co chodzi? Ona jest taka jakby płytka, dlatego że ta kierownica składa się z kilku elementów. Zaraz wam to zresztą pokażę. To tam gdzieś na opakowaniu było. No i zobaczcie, tu mam kierownicę, tu mam karton. Karton nie będzie mi potrzebny, tylko muszę odłożyć kierownicę, żeby po prostu odłożyć karton, bo nie mam więcej miejsca. Dobra, kartonu się pozbyłem, więc teraz prezentację i unboxing zaczniemy sobie od kierownicy. Spróbuję ją tutaj wyjąć z tego worka foliowego. Fajnie zapakowana, powiem wam. Już wyjmiemy sobie kierownicę. Dobra. Worek foliowy out. I kierownica wygląda zupełnie, zupełnie inaczej. Przede wszystkim jest okrągła i jest cała gumowa, więc gdzie byście nie chwycili, to jest powierzchnia antypoślizgowa. Jest to oczywiście wyższy model, ale jak widzicie, mamy tutaj ten taki niebieski, charakterystyczny element. To, co mi się podoba, to stosunkowo łatwa dostępność tutaj tych przycisków, ale na przykład ja mam stosunkowo krótkie palce, bo no cóż, wielkiego wzrostu nie jestem. No i na przykład do tych przycisków X, Y i tego może być mi troszkę trudniej sięgnąć. Natomiast te przyciski dalej już moim zdaniem nie są do sięgnięcia z takiej pozycji, ale jeszcze to dla Was sprawdzę oczywiście, gdy podłączę sobie tę kierownicę do komputera. Jest to kierownica pięcioramienna. Przyznam szczerze, nie widziałem pięcioramiennej kierownicy nigdy wcześniej. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte. No i mamy łopatki zmiany biegów, które są, uwaga, 4. To nie są dwie łopatki, tylko to są aż 4. Zwróćcie uwagę na to, że one tutaj składają się tak jakby z dwóch elementów. Ten sobie normalnie klika, a ten już nie klika, więc mamy tutaj tak jakby aż 4 przyciski. Oczywiście z drugiej strony, ja wam to teraz spróbuję pokazać, o, tutaj z drugiej strony jest dokładnie tak samo.
Kierownica jest wyjmowana, więc podejrzewam, że to też służy do tego, żeby tą kierownicę wyjąć, ale to jest na razie moje luźne przypuszczenie. Kierownica jest wyjmowana i tutaj są takie goldpiny, nie będę tego może dotykał, bo wiecie, nie chcę tej kierownicy zepsuć. Raczej takich elementów dotykać się nie powinno, natomiast tym będziemy mogli kierownicę połączyć z resztą korpusu, który oczywiście za chwilę wam pokażę. Sama kierownica wykonana jest naprawdę dobrze, solidnie, czuć, że to jest zrobione naprawdę ok. To wszystko jest metalowe, mówię o tym całym tutaj środku, natomiast cała reszta kierownicy jest pokryta gumą antypoślizgową, siedzi w dłoniach dobrze, 30 cm średnicy ma mieć ta kierownica. No i powiem wam jeszcze jedno, że naprawdę ona jest ciężka. Ja już ją tak chwilę trzymam w tym momencie w rękach i uważam, że ona do najlżejszych nie należy. No ale to może dlatego, że jest wykonana przede wszystkim z metalu. Idźmy dalej, bo jeszcze kilka skarbów w tym pudełku się znajduje. Co dalej? Wyjmujemy kartonik. Dobra, to nam nie będzie potrzebne. Co tutaj dalej? Może wiecie co? Chodźmy do końca. Chodźmy tutaj. Co mamy w tym miejscu? Tutaj będą najprawdopodobniej chwytaki, żeby tą kierownicę przyczepić do biurka. Tak mi się wydaje. Taki element w każdym razie. Kładę sobie go na razie na bok. Będziemy się zastanawiać o nieco potem, nieco później, co z nim zrobić. Drugi taki sam element. To ja go szybciutko wyjmuję. Proszę bardzo. Tak wygląda. Mamy tutaj takie gumowe jakby naklejki, żeby to się nam nie ślizgało, a z drugiej strony nic takiego nie ma. Będę się zastanawiał potem, do czego to dokładnie służy. Skoro idziemy od końca, to próbuję tutaj sięgnąć. Kurczę, strasznie daleko trzeba było. Oj, żeby mi to zaraz tu nie wypadło, bo to jest nasza skrzynia biegów. O, dobra, skrzynia biegów, która jest bardzo podobna do tego, co pokazywałem wam wczoraj. Właściwie odnoszę wrażenie, że cały tutaj spód jest dokładnie taki sam. Mamy dokładnie taką samą plastikową śrubkę. Dodatkowo mamy też te gumowe elementy i mamy oczywiście miękką końcówkę, która się dopasowuje do naszego biurka, do naszego miejsca, gdzie sobie gramy. Ona jest na takiej obrotowej kuli, to wam pokazywałem też wczoraj. No i tutaj mamy też miękką końcówkę. Dobrze to wygląda. Natomiast sama skrzynia biegów wygląda już nieco inaczej, ponieważ mamy tutaj takie jakby sportowe przełożenia. Zobaczcie, tutaj po prostu widać, że są wyżłobienia, żeby dokładnie trafiać z tymi biegami. Dobrze to działa, natomiast ja się zastanawiam teraz nad jedną rzeczą. Jak wbijamy rakietę, czyli właśnie bieg wsteczny. Wciskamy drążek? Chyba tak. Chyba trzeba go wcisnąć, dokładnie. Tutaj trzeba wcisnąć drążek, czyli słuchajcie, tutaj nie mamy jakby dodatkowego położenia, tylko zamiast tej szóstki jest R, tylko trzeba wcisnąć drążek, czyli wciskamy w prawo i mamy wsteczny bieg.
A jak sobie nie wciśniemy, no to mamy normalną szóstkę. Ogólnie chodzi to bardzo płynnie, bardzo dobrze, ładnie leży w rękach, chociaż ta gałka zbyt duża nie jest, ale nie uważam, żeby była też zbyt mała. Mamy dokładnie te same dwa przyciski, co w wersji, którą pokazywałem wam wczoraj. No i słuchajcie, za chwilę sobie to wszystko oczywiście podłączymy do komputera, sprawdzimy. Sprawia to wrażenie naprawdę solidnej części. Podoba mi się to wykonanie, podoba mi się to, że mamy tutaj właśnie taki aspekt sportowy, taką jakby sportową skrzynię biegów, więc ja odkładam ją teraz na bok i idę szukać kolejnych skarbów w moim pudełeczku. Chodźmy dalej, teraz tutaj kolejne pole w tej naszej układance, mamy dużo kabelków. Tymi kabelkami będziemy musieli wszystko połączyć ze sobą zgodnie z tym, co jest napisane w instrukcji. Tutaj jak widzicie mamy już zupełnie inne złącza. Ok, wziąłem kabelek akurat USB-C na USB, więc taki już znamy. No ale tutaj mamy kabelek USB na złącze jakieś inne, dziwne, którego przyznam szczerze nigdy wcześniej w życiu nie widziałem, ale w tej kierownicy ono się znajduje. Najprawdopodobniej jeszcze jeden taki sam kabelek, chociaż tutaj z drugiej strony mamy inną końcówkę, więc jak widzicie cały ten komplet wygląda na troszkę bardziej złożony. Tutaj będziemy mieli zasilanie, proszę bardzo, mamy zasilanie zewnętrzne, bo tamta kierownica najprawdopodobniej będzie zasilana tylko po USB, tak mi się wydaje, ona nie miała żadnego osobnego zasilania. Tutaj normalnie tą wtyczkę wkładacie do kontaktu, a tą wtyczkę wkładacie do kierownicy. Dobra, co dalej? Kolejny kabelek, może wam to wyjmę z tej folii, żebyście zobaczyli dokładnie co to jest. USB na USB-C. Folijka out, ona już mi nie będzie potrzebna. Kolejny kabelek dokładnie taki sam jak przedtem, tylko prawie taki sam. Dobra, to jest mikro USB, a nie USB-C. I co jeszcze mi tutaj zostało? Oj, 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 oj. Dostaliśmy imbusa i parę śrubek, czyli będziemy musieli sobie skręcić kilka elementów i do tego jeszcze jeden kabelek podobny do tego, co widzieliśmy wcześniej. Więc jak widzicie tutaj montaż tej kierownicy będzie dużo bardziej złożony. Składa się ona z dużo większej ilości elementów, kabelków, śrubek, a nawet imbusa. Więc żeby to wszystko złożyć do kupy, będzie trzeba poświęcić więcej czasu, ale prawdopodobnie będziemy mieli też lepsze doznania z rozgrywki. Ja dla Was oczywiście to sprawdzę. No to czas teraz wyjąć kolejny element. Kurde, mam nadzieję, że on wyjdzie bez większych problemów, bo jest ciężki. Oj, to jest naprawdę ciężkie. To nie jest leciutkie, słuchajcie. To jest bardzo, bardzo ciężkie. Natomiast to jest ta druga część kierownicy, którą teraz próbuję dla was wyjąć z tego worka. I mam nadzieję, że mi to nie spadnie, bo to naprawdę jest ciężkie. To spokojnie waży ze 3-4 kilo. No dobrze, co to jest? To jest ten element, który kładziemy na biurku i do którego wkręcamy, wkładamy naszą kierownicę o właśnie tutaj. I ten element składa się z gumowych tutaj takich podkładek, żeby to się nie ślizgało. Z tyłu mamy oczywiście gniazda, do których to wszystko trzeba będzie wpiąć. Bardzo ciekawa rzecz jest tutaj, że możemy sobie ustawić, jak nasza kierownica będzie się kręcić. Czy ona ma się kręcić w zakresie od 0 do 900 stopni, czy tylko do 270.
Chodzi o to, czy możecie wykonywać tą kierownicą kilka obrotów, czy tak naprawdę jeden niepełny. Tak czy inaczej, mamy tutaj taki przełącznik. Jest to bardzo dobre rozwiązanie, ponieważ możemy sobie ustawić blokadę kierownicy. No i kabelek, którym będziemy łączyć to wszystko z naszym komputerem. Więc ja sobie to na razie odkładam na bok. Tu będziemy wkładać kierownicę, trochę jak w Formule 1. No i jeszcze brakuje nam jednego elementu. Ale żeby się do niego dokopać, to trzeba będzie wyjąć teraz, o, to wszystko. I teraz możemy się dostać do ostatniego elementu naszej układanki, tak mi się przynajmniej wydaje, bo nie widzę już nic więcej tutaj w tym pudełku. Okej, dobra, mamy to. Mała zmyłka, bo coś tu jeszcze jest. To jest część zasilacza, jakby się ktoś zastanawiał. No tak, w sumie tak się zacząłem zastanawiać, czy to się wpina bezpośrednio do kierownicy. Już wiemy, że nie. Jeszcze po środku jest taka kosteczka, zasilacz, proszę bardzo, więc tego mi tutaj brakowało. No i czas pokazać wam ostatni element. Tak, już sprawdziłem, nic więcej w pudełku nie ma, a ja sobie teraz wyjmę, o, to wszystko z worka foliowego, ale to jest duże. I to jest po prostu też ciężkie, nawet ciężko mi tak, wiecie co, w jednej ręce to utrzymać. Jeszcze tutaj muszę uważać na monitor, żeby sobie go nie rozwalić, bo też jest bardzo blisko z tyłu, ale w końcu się udało. Dobra, pozbywamy się tego woreczka foliowego. No i zobaczcie, jak to wygląda. Zobaczcie teraz, jak wygląda ten konkretny element. Gaz. Ojejku, jak to ciężko chodzi. Hamulec i sprzęgło, czekajcie. To naprawdę mega ciężko chodzi. Ciężko się to wciska. To nie jest... Ależ ten hamulec jest twardy. Ojejku, gaz w miarę okej. Naprawdę, w miarę okej. Ale to chodzi mega ciężko. No trochę tak jak w sportowych samochodach. Ja wcale się nie dziwię, bo tam wszystko chodzi ciężko i też właśnie dzięki temu można lepiej wyczuć hamulce. No, a spód jest niebieski. Proszę bardzo, spód jest niebieski. Nie spodziewałem się, szczerze mówiąc. Wszystko jest jeszcze z takich elementów gumowych i ja się teraz zastanawiam, czy jeżeli my położymy to na ziemi, to czy nam się to nie będzie ślizgać, biorąc pod uwagę fakt, jak dużo siły trzeba użyć, żeby wcisnąć te pedały. No ale o tym przekonamy się, gdy ja tę kierownicę podłączę już bezpośrednio do komputera. Sprawdźmy zatem, jak ta kierownica zachowa się w Farmingu 22. Od razu wam mogę powiedzieć, że tutaj skrzynia biegów będzie działać już normalnie. No i w tym momencie zgasiłem sobie silnik, bo wrzuciłem jedynkę bez sprzęgła. Ja tutaj w ogóle ustawiłem sobie tryb skrzyni biegów bardzo specyficzny. Manualna skrzynia biegów ze sprzęgłem. Oczywiście tutaj mamy trzy manipulatory. No nie mogę używać tego słowa na P, bo boję się, że mi YouTube film zbanuje, a tego byśmy bardzo nie chcieli, więc wciskam sobie manipulator sprzęgła. No wiecie, musicie mi wybaczyć. Wciskam manipulator sprzęgła, wbijam jedynkę, tutaj już normalnie wszystkie biegi działają, puszczam powoli sprzęgło i słuchajcie, jedziemy. Uczymy się jeździć normalnie, jak na nauce jazdy. No i co, katujemy silniczek na jedynce? No to dwójeczka i jedziemy, słuchajcie. No i wrzucimy sobie może jeszcze trójeczkę. No i co, czwóreczkę też wrzucimy? A wrzucimy, a co mi tam, tylko sobie kamerę zmienię, żeby wam to pokazać.
I teraz słuchajcie, mam naprawdę manualną skrzynię biegów ze sprzęgłem. Zostawimy sobie te 70 km na godzinę, tak sobie tutaj będę teraz jechał i opowiem wam, jakie są moje odczucia właśnie z tej kierownicy. Zacznijmy może od tego, co mnie troszeczkę zdenerwowało, a mianowicie od podłoża. Chodzi tutaj o to, nie wiem, czy wy to widzicie, ale tu są dwa potężne hantle, dlatego że te manipulatory tu na dole, one generalnie działają świetnie. Od razu wam to mogę powiedzieć. One działają doskonale, wymagają dużej ilości siły, żeby to wszystko sobie ładnie wcisnąć, ale pamiętajcie, że to już jest sprzęt bardziej profesjonalny. Mamy tu force feedback, więc jeżeli ja będę na przykład wchodził w ostry zakręt, to kierownica mi to odda. Natomiast o co mi chodzi? Wciskając mocno manipulator gazu, no tak naprawdę pasowałoby mieć z tyłu ścianę za tą podstawką, na której są te trzy manipulatory. Niestety ja nie mam takiej możliwości, dlatego musiałem się wspomóc hantlami, no żeby po prostu wszystko było na miejscu. Więc jeśli chodzi o ustawienie tego wszystkiego, jeśli chodzi o montaż, może wiecie co, wrzucimy sobie piąty bieg. O, okej, jedziemy dalej. Jeśli chodzi o montaż, to mogę wam powiedzieć, że był on dużo bardziej złożony niż w przypadku kierownicy, którą pokazywałem wam wczoraj. Ale jednak złożoność tego montażu nie powodowała jego komplikacji. Chodzi mi o to, że montaż był prosty, ale trzeba było wykonać więcej kroków. Przede wszystkim, o, szósteczkę sobie wrzucimy. Przede wszystkim tutaj na przykład, żeby sobie pograć z tą kierownicą, trzeba montować na przykład takie uchwyty, dzięki którym nasza kierownica trzyma się blatu. Ona się trzyma naprawdę dobrze. Ja po prostu tutaj może nie dokręciłem tego na maksa. Zresztą w instrukcji obsługi było napisane, żeby nie naciskać na maksa. Wrzucimy sobie wsteczny teraz, bo popełniłem błąd i wjechałem, jak widzicie, w ścianę. Tutaj oczywiście mamy też standardową taką skrzynię biegów sekwencyjną. Już wam pokażę, jak to dokładnie będzie działać, tylko że teraz musimy wciskać sprzęgło, więc to jest takie trochę nienaturalne, żeby, wiecie, wciskać sprzęgło i zmieniać sobie tutaj, bo jakbym chciał teraz dwójkę wrzucić, to nie mam takiej możliwości. Dobra, wrzucimy dwójeczkę i jedziemy dalej w takim razie. Okej, więc jeśli chodzi też o trzymanie tej kierownicy, to naprawdę jest ok. Aha, bo zapomniałem o sprzęgle. Dobra, trójeczkę sobie wrzucamy. Jeśli chodzi o trzymanie kierownicy, naprawdę jest wygodne. Design może się podobać, może nie. Jest on stosunkowo specyficzny, dlatego że mamy tutaj pięcioramienną kierownicę. Może się to podobać, może nie. Mnie osobiście się podoba. Kierownica bardzo wygodnie siedzi w rękach, jest cała gumowa, więc jest wykonana w całości z materiału antypoślizgowego. Jest to bardzo wygodne rozwiązanie. Naprawdę uważam, że jest to zrobione całkiem, całkiem w porządku. Teraz czekajcie, sprzęgło sobie wcisnę, wrzucimy trójeczkę i jedziemy dalej, rozpędzimy się, pojadę sobie za chwilę gdzieś w lewo, żeby wam to pokazać, może jeszcze na chwilę tutaj sobie pojeździmy. Natomiast to, co muszę Zdecydowanie do plusów zapisać, to przede wszystkim fakt, że kierownica jest wykonana bardzo, bardzo solidnie. Naprawdę oddaje jazdę. Jeżeli chcecie się ścigać, to uważam, że jest to naprawdę świetny model, ale jest to model dla graczy profesjonalnych, chociażby wynika to z tego względu, że montaż jest złożony. Trzeba wykonać wiele kroków, trzeba posłużyć się imbusem, żeby to wszystko tutaj zamontować. To nie jest do zamontowania, wiecie, tak na sekundę, tylko po prostu trzeba tutaj sobie podokręcać śrubki za pomocą imbusa. I teraz tak, ten imbus oczywiście jest w zestawie, więc nie musicie go mieć, tylko pamiętajcie, że jednak no, nie da się tej kierownicy zamontować i złożyć w 30 sekund. Wymaga ona osobnego zasilania, więc gniazdko mam tam z prawej strony. Jest oczywiście użyte. Ja mam to szczęście, że po prostu mam tam gniazdko, więc mogłem sobie tutaj ogarnąć podłączenie tej kierownicy. Długość kabli jest wystarczająca, aczkolwiek długość kabla, która łączy ten element z manipulatorami na dole, mogłaby być nieco dłuższa. Ten kabel wystarcza mi i mam go może 5 cm w zapasie, ale jednak weźcie pod uwagę, że ja mam bardzo głębokie biurko, bo moje biurko to jest 80 cm, więc zdaję sobie sprawę z tego, że praktycznie każdy gracz będzie miał to biurko po prostu mniejsze. O, może to pojedziemy sobie, wiecie co, gdzieś indziej? Może tutaj pojadę na drogę teraz, o, jakoś tak, jakąś, nie wiem, trójeczkę wrzucimy. Aha, no, dobra, bo nie wrzuciłem, dobra, wrzucimy trójeczkę? I ruszymy z trójki? Ruszymy, to jest Farming Simulator, tu nawet z piątki będziemy mogli ruszyć. Wiecie, co mnie ciekawi? Co się stanie, jak ja wrzucę wsteczny w trakcie jazdy? Nigdy nie robiłem takiego eksperymentu, natomiast teraz mam możliwość, tylko kurde, czy ja mam możliwość wrzucenia wstecznego? Moment, sprawdzimy, bo może nie być wstecznego. Tak, nie mamy wstecznego, dlatego że Farming Simulator nie obsługuje wstecznego jako osobny bieg. Niestety. Okej, czyli nie sprawdzimy, ale co by się stało, jak ja bym teraz szóstkę wbił? Pewnie nic, pewnie by auto pojechało. No tak, auto, a czekajcie, czy ono ruszy z szóstego biegu? Zatrzymam się, dobra, zgasło. Wrzucam sprzęgło teraz, to znaczy wciskam sprzęgło i ruszamy. Rusza z szóstego biegu, także jak widzicie, w farmingu nawet możecie ruszać z szóstego biegu i to będzie działać. Plusem tej kierownicy na pewno jest fakt, że ma też dodatkowe łopatki tutaj takie, to nawet nie są tyle łopatki, co działają jak manipulatory gazu i hamulca. O kurde, tu naprawdę jest taka skocznia na Elm Creek, nawet nie wiedziałem. W każdym razie bardzo fajne, że mamy tutaj właśnie zarówno do gazu i hamulca, jak i również takie dodatkowe dwa elementy, które nie działają zero-jedynkowo. Oj, wjechałem sobie. One nie działają zero-jedynkowo, tylko one działają troszkę jak manipulator gazu, czyli jak wciśniecie mocniej, no to będzie mocniejszy efekt. Dobra, jedziemy do przodu teraz. Jeszcze się tutaj przejedziemy kawałeczek, natomiast odbiór, mój odbiór tej kierownicy jest bardzo pozytywny. Cieszę się, że tutaj skrzynia biegów normalnie daje się zaprogramować, jest to mega wygodne. Jeżeli generalnie szukacie kierownicy bardziej profesjonalnej, takiej, która da wam więcej frajdy z jazdy, więcej realizmu, to oczywiście jest to model, który z całą pewnością mogę wam polecić.
Natomiast biorąc pod uwagę montaż, który jest złożony, nie poleciłbym tej kierownicy osobom, które grają bardzo okazyjnie, które cenią sobie wygodę, które cenią sobie to, żeby zamontować na przykład takie stanowisko gamingowe w 2 minuty. Kolejna rzecz jest taka, że urządzenie jest plug and play, więc nie potrzebujecie żadnych dodatkowych sterowników, po prostu podłączacie sobie zgodnie z instrukcją, która swoją drogą jest po polsku, więc to też jest bardzo duży plus tego modelu. Podłączacie sobie całe urządzenie zgodnie z instrukcją, co jest bardzo proste, bo po prostu trzeba włożyć to wszystko, zamontować kierownicę, no i jedyne co trzeba zrobić, to podłączyć odpowiednie kabelki i tyle. Jak to wszystko podłączycie, no to możecie sobie grać, wpinacie to do USB, więc zajmie wam to jeden port USB w waszym komputerze. Ej, dobra, skręcimy sobie jeszcze tutaj może w lewo. Ojej, znowu zmieniłem bieg, <laughs> znowu wcisnąłem hamulec zamiast sprzęgła, więc jeszcze sobie tutaj kawałeczek pojedziemy. Jeszcze taki ostateczny test. Ja się zastanawiałem, czy te przyciski będą łatwe do dosięgnięcia, gdy wyjmowałem tą kierownicę z pudełka i uważam, że tak, bez żadnego kłopotu. Zaprogramowałem sobie tutaj zmianę na przykład kamery, o, pod klawiszem Y. Natomiast weźcie pod uwagę, że ten konkretny model nie ma przypisanego żadnego domyślnego sterowania w Farming Simulatorze 22, więc jeżeli chcecie podłączyć sobie tę grę, tę kierownicę do tej gry, no to będziecie musieli sobie sterowanie ustawić samodzielnie. Niestety nie ma dedykowanej klawiszologii, natomiast jeżeli wiecie, chcecie się dobrze pobawić w jakichś wyścigach, to uważam, że jest to kierownica, która naprawdę oddaje frajdę z jazdy. Force feedback działa bardzo dobrze, trzeba się z tą kierownicą troszkę posiłować. Szczerze mówiąc, nawet wam to nieskromnie powiem, że jest to chyba najlepsza kierownica z force feedbackiem, jaką kiedykolwiek trzymałem w ręce. Chodzi ona płynnie, chodzi oczywiście ciężko, bo ma chodzić ciężko. Manipulatory gazu, hamulca, sprzęgła również chodzą ciężko, bo tak właśnie ma to działać. To, że na początku powiedziałem, że one chodzą ciężko, to nie jest wada, to jest zaleta, bo tak dokładnie działają na przykład samochody wyścigowe i dokładnie to ma odwzorowywać ta kierownica. To nie jest kierownica dla początkujących, to jest kierownica dla tych, którzy chcą czerpać ogromną frajdę z gry, czerpać realizm, ale z drugiej strony kosztem tego, że na przykład montaż będzie bardziej złożony, no i nie zamontujecie tej kierownicy w sposób taki, że ją położycie na biurku i ona już będzie po prostu zamontowana. No trzeba będzie skorzystać z imbusa. Jeśli chodzi o gałkę tutaj zmiany biegów, ona naprawdę jest bardzo fajna. Jak widzicie, ona też jest taka jak sportowa skrzynia biegów. Tutaj nie ma żadnej gumy dodatkowo, tylko mamy po prostu zwykłą skrzynię biegów, która działa doskonale, która chodzi płynnie, gdzie możemy sobie zmieniać te biegi. Oczywiście w zależności od gry możemy sobie ustawić tutaj skrzynię sekwencyjną, możemy ustawić dokładne biegi, tak jak tutaj mamy sześciobiegówka manualna, naprawdę bardzo robi robotę. Jak widzicie, wciskając sprzęgło, działam z tym bardzo dobrze. Po prostu Te manipulatory chodzą tak jak w prawdziwym samochodzie, bo wiecie, w prawdziwym samochodzie, żeby wcisnąć gaz, hamulec czy sprzęgło, minimalnie trzeba się wysilić. Natomiast w tej kierownicy jest bardzo podobnie. Ona doskonale oddaje realizm. Podoba mi się to, że tutaj elementy, które montują do biurka, są regulowane, czyli też w zależności od tego, jakie grube jest biurko, dopasujecie sobie to do swoich indywidualnych potrzeb. Natomiast podoba mi się też to, że tutaj nie ma takiego bardzo długiego elementu, który zahaczał o moje kolana w trakcie poprzedniej prezentacji, więc to oczywiście jest na plus. Bardzo solidne wykonanie, metalowy przód, tak, to jest, moi drodzy, metal. Kierownica reaguje bardzo dobrze, bardzo płynnie, można się w farmingu tutaj bawić, nawet można sobie trochę podriftować, jakbym chciał bardzo, może się nawet uda troszkę, albo i się nie uda, bo to jednak jest farming, a nie jakieś BeamNG Drive, ale tak czy inaczej kierownica działa naprawdę dobrze. To jedziemy w takim razie chyba jeszcze na skocznie, o, może wrzucimy piąteczkę, a i nie wrzucimy piąteczki, bo będzie przejazd kolejowy i omijam to wszystko jakoś wciskając sprzęgło w międzyczasie, żeby mi auto nie zgasło, więc jak widzicie się da. Generalnie model bardzo na plus, podoba mi się i muszę wam powiedzieć, że po prostu dobrze mi się na nim gra. Jest to kierownica dobrze wykonana, myślę, że w swoich pieniądzach, myślę, że warto kupić za takie pieniądze. Wszystkie informacje znajdziecie oczywiście w opisie, jeżeli byście chcieli. Uważam, że sprzęt jest warty swojej ceny. No i co? Ja se zmieniam jeszcze na szósteczkę. Myślę, że prezentacja się wam podobała i szczerze mówiąc nie wiem, kiedy ten odcinek zostanie opublikowany, ale jest to ostatni odcinek, który nagrywam dla was z Farminga 22. Więc jeżeli oglądacie ten odcinek nawet wtedy, kiedy Farming 25 już jest na moim kanale, to pamiętajcie, że to właśnie tym materiałem żegnam się z wami z Farmingiem 22. Więc ja dziękuję za bardzo udane ostatnie 3 lata. No i co? Widzimy się znowu w kolejnym filmie. Zobaczymy jakim. Do zobaczenia!